Hej, ze względu na to, jak wiele osób dosłownie bombarduje Blizzard za betę Diablo 4, chciałbym rzucić może nieco szersze światło na to, co i dlaczego w Blizzardzie może nie działać. Nie chcę dzielić włosa na czworo i analizować, za co odpowiada Activision Blizzard i za co odpowiada nie Blizzard Activision. Wszystkie podmioty Blizzarda stanowią jedną megakorporację, która ma swoją kondycję, jest notowana na giełdzie, ma swoich akcjonariuszy i musi przedstawiać konkretne zyski jako firma. Zapewne część z Was wie, że Blizzard jest uwikłany w pewne skandale dotyczące pracowników, których nie chcę konkretnie omawiać, ale chciałbym, abyście byli ich świadomi, ponieważ prawdopodobnie stanowią one wierzchołek góry lodowej i możemy jedynie zastanawiać się, jak wiele afer zostało przez skonsternowany wysoki management Blizzarda zamiecionych pod dywan. O tym nieco więcej za chwilę. Mogę zagwarantować, że Blizzardowi znacznie bardziej zależy na tym, aby Diablo 4 było produktem, który spodoba się wszystkim, niż przeciętnym zjadaczom chleba, którzy są potencjalnymi nabywcami produktu i nie jest zdecydowanie w interesie Blizzarda, aby robić komukolwiek na złość lub niszczyć czyjekolwiek marzenia albo wspomnienia. Nie zrozumcie mnie źle, ja nie jestem fanboyem, ale też nie jestem hejterem Blizzarda. To, że gra komuś się nie podoba i rzuca gromy o tym, jak zniszczone zostało Diablo na Reddicie czy innym forum, oznacza jedynie, że prawdopodobnie jest w mniejszości i powinien być tego świadomy. Diablo 4 nie jest produktem idealnym, ale w mojej opinii nie zostały popełnione błędy produkcyjne takie, by Blizzard musiał w ogóle obawiać się szerokiego bojkotu nadchodzącego tytułu. Statystyki bety Diablo 4 udowadniają, jak ogromnym zainteresowaniem cieszy się nadchodząca premiera. I tak to właśnie jest, że jeżeli komuś coś się podoba, jest znacznie mniej skory do podjęcia napisania chwalącego komentarza czy wyrażenia aprobaty od kogoś, kto czuje zawód i frustrację. Blizzard zarabia i nadal pomimo spadków są to kwoty przekraczające miliard dolarów po odjęciu kosztów prowadzenia działalności. Diablo 3 sprzedało się w około 20 milionach egzemplarzy, jednak to w okresie między majem 2012 roku, czyli premiery gry, do końca roku Blizzard sprzedał 12 milionów kopii Diablo 3, a przecież to tylko jeden z tytułów, nad którymi Blizzard pracuje. Aby zrozumieć, jak nadal sprawną machiną jest Blizzard, musimy zdać sobie sprawę, że beta Diablo 4 służyła do zebrania bardzo konkretnych danych do analizy, w tym wyłapania błędów, glitchy i innych niestandardowych zachowań, które przejawia część graczy, które mogą doprowadzić do umieszczenia np. 30 aspektów w jednym przedmiocie. Blizzard musiał mieć na zebranie tych danych określony budżet i nie organizował Dnia Dziecka dla graczy. Podkreślam to, ponieważ mam wrażenie, że część osób zachowuje się jak dzieci krzyczące w sklepie, kiedy rodzice odmówią mu jakiejś przyjemności.
Cofnijmy się parę dekad wstecz. Diablo 1. W pierwszej odsłonie Diablo mogliśmy spotkać w wielu miejscach płonące odwrócone krzyże i ukrzyżowane szkielety. Coś, co dzisiaj byłoby nie do pomyślenia ze względu na polaryzację wszystkich środowisk, które czekają tylko, aby poczuć się zaatakowane. Tymczasem krzyżowanie było praktykowane na długo zanim powstało chrześcijaństwo. Brak takich elementów ma oczywiście jedynie nie rozkręcać pewnej spirali. Obrazoburcze Diablo 1 miało nieporównywalnie większy obszar kreatywny, który mógł zostać przełożony na estetykę gry, po przejściu której dosłownie czuło się potrzebę pójścia do spowiedzi. I stanowi jeden z fundamentów sukcesu serii Diablo. Te czasy niestety już za nami. Chciałbym podnieść temat, który dotyczy jednak innego produktu Blizzarda. Hearthstone to pocieszna karcianka, która zdecydowanie jest jednym z największych sukcesów Blizzarda. Przywołuję jednak ten tytuł, aby przypomnieć wam o czymś. Parę lat temu Blizzard zdecydował się na zmianę niektórych czysto estetycznych elementów Hearthstone'a. Zmiana, która spowodowała, zdaje się, największą konsternację, była związana z wyglądem Jainy. I wiecie, mi tak naprawdę to bez różnicy, ale traktuję ten obraz jako manifest pewnej ideologii, która napędza i głęboko penetruje struktury Blizzarda. Również te na poziomie produkcyjnym, gdzie powstają gry, których tak wyczekujemy. Jeśli spojrzymy na to z szerszej perspektywy, pojawić się może pytanie, jak wiele kreatywnych i ciekawych pomysłów może przepadać na bardzo wczesnym etapie i czy Blizzard byłby zdolny stworzyć grę w uniwersum, w którym wszyscy stanowią jedną rasę i wyglądają na przykład w taki sposób. Możemy sobie jedynie wyobrazić, jak pewne ideologie mogą dzielić i pogarszać relacje w zespołach odpowiadających za tworzenie gier, w które omen nomen grają dorośli ludzie. Hearthstone, chociaż nie udostępnia takich danych, to dane demograficzne osób, które oglądają go regularnie na Twitchu lub też go streamują, wskazują, że średnia wieku gracza to 20 do 27 lat i przynajmniej ponad 80% z nich to mężczyźni. Blizzard tworzy według mnie najdoskonalsze i najpiękniejsze użytkowe uniwersa fantasy i jest niedoścignionym producentem w tej dziedzinie. Niezależnie czy myślimy o Warcrafcie, Starcrafcie czy Diablo, każdy z tych produktów rósł i był kochany w dużej mierze przez nieskrępowaną kreatywność, która według mnie niestety jest ograniczana przez silne wewnętrzne napięcia w strukturach firmy, które są ideologicznie powiązane. Możliwe, że wielu z Was wie, że Microsoft jest zainteresowany wykupieniem Blizzarda. Tu mała anegdota. Pomimo że wiele osób może kojarzyć właściciela Microsoftu z pewnymi kontrowersyjnymi działaniami i przedsięwzięciami, w które się on angażuje, to chciałbym przywołać Minecraft jako grę, która według mnie została niejako uratowana przez Microsoft. Spójrzmy obiektywnie. Jak wysoko może zawiesić sufit swoich możliwości i oczekiwań niewielkie szwedzkie studio? Porównajmy je z niemalże nieograniczonym sufitem Microsoftu, zarówno finansowym, jak i know-how ze strukturami, które stanowią trzon produkcyjny tego tytułu.
Billa zostawmy w spokoju. Możemy chyba bezpiecznie uznać, że nad grami pracują wydzielone komórki Microsoftu, które nie mają żadnego związku z pomysłami Gatesa, a ich jedyne połączenie to wpływy, które zasilą jego i tak niemalże nieograniczone konto. Przywołuję temat tego przejęcia, ponieważ Unia Europejska dała zielone światło, więc na poziomie legislacyjnym może dojść do takiej fuzji, jeśli tylko Blizzard zdecyduje się przyjąć ofertę Microsoftu. Zakładam, że Microsoft nie jest wolny od różnych ideologii i takie przejęcie nie odwróciłoby pewnego toku myślenia w procesie projektowania gier, ale mogłoby pomóc w rozwiązaniu, wydaje mi się, głębokich i mających duży impact na produkty Blizzarda gier problemów w strukturach tej firmy. Na dzisiaj chyba tyle ode mnie. Zapraszam do subskrypcji kanału. Poza Last Epoch wkrótce wrzucę moją analizę dotyczącą mapy i pogadamy trochę o open worldach w grach. Do zobaczenia.